Cześć, z tej strony Piotrek. W dzisiejszym odcinku historyczna chwila. Mamy pierwszy materiał sponsorowany na kanale. W tym materiale przetestujemy sobie mikrofon FIFINE AmpliGame A osiem od firmy FIFINE. Rozpakujemy go sobie, zobaczymy, co zawiera opakowanie, jak mikrofon się prezentuje oraz oczywiście nie zabraknie też porównania z innym mikrofonem, który mam, tak abyście mieli pełen obraz. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspomniałem na początku, materiał powstał dzięki firmie FIFINE i podesłaniu tego mikrofonu. Na stronie, która jest podana w opisie oraz pojawi się też na karcie w prawym górnym rogu, możecie sprawdzić inne oferty z tej firmy. Jest duży wybór mikrofonów, są też słuchawki, więc gorąco zachęcam do zapoznania się z ofertą tej firmy, gdyż myślę, że naprawdę warto. A tymczasem przejdźmy za rozpakowanie i zobaczmy, jak to się wszystko prezentuje. Na początek zobaczmy opakowanie tego mikrofonu. Jest w dosyć przyjemnym dla oka kolorze. Od frontu mamy zaprezentowany mikrofon, z tyłu mamy pełną specyfikację. Mikrofon możemy kupić w trzech różnych kolorach: czarnym, białym oraz różowym. Ja wziąłem kolor czarny. Teraz przejdźmy do rozpakowania i zobaczmy, co znajduje się w środku prócz mikrofonu. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy po otwarciu pudełka, jest instrukcja, do której przejdziemy za chwilę. Po zdjęciu górnej części wytłoczki ukazuje nam się mikrofon wraz z filtrem oraz uchwytem i przewodami. Widać bardzo solidnie zapakowany. Przejdźmy zatem do obejrzenia, jak wygląda to wszystko z bliska. W opakowaniu znajdziemy instrukcję, o której już wcześniej wspominałem, przewód U S B C z końcówką U S B C i przejściówką na U S B A, więc możemy podłączyć zarówno pod złącze U S B A, jak i U S B C, uchwyt do zamocowania na ramieniu, filtr pop-up, no i oczywiście mikrofon. Teraz przyjrzyjmy się dokładnie mikrofonowi, jak jest wykonany i jak sprawuje się w działaniu. Tak już wygląda podłączony FIFINE AmpliGame A osiem i powiem Wam szczerze, naprawdę robi wrażenie. Podstawa jest solidna, więc mikrofon sam z siebie się nie przewróci. Kilkukrotnie próbowałem palcem przesuwać tak, aby się przewrócił i jest naprawdę dobrze wyważony. AmpliGame A osiem możemy też dodatkowo zamontować na ramieniu, dzięki czemu możemy bardziej sobie go wyregulować. W zestawie mamy też odpowiednią przejściówkę, żeby założyć do takiego ramienia. U góry mamy dotykowy przycisk, dzięki czemu możemy szybko mikrofon wyciszyć. Do AmpliGame A osiem możemy też podłączyć sobie słuchawki, co pokażę Wam też w dalszej części tego filmu. Rzućmy teraz okiem na instrukcję.
Instrukcja do FIFINE AmpliGame A osiem jest bardzo rozbudowana. Jest co prawda w języku angielskim, ale jest mnóstwo ilustracji, dzięki czemu osoba nieznająca takiego języka bardzo szybko się połapie co i jak. W instrukcji dowiemy się, jak skonfigurować mikrofon, jak go złożyć w całość oraz też jak sterować podświetleniem R G B, czy też jak skonfigurować mikrofon pod Windowsem lub pod Maciem. Sprawdźmy teraz specyfikację mikrofonu. Oto specyfikacja mikrofonu FIFINE AmpliGame A osiem. Jest to mikrofon kondensacyjny z funkcją szybkiego wyciszania, membraną czternaście milimetrów, impedancja to jest dwa przecinek dwa kilo ohma, czułość to jest czterdzieści decybeli oraz zakres częstotliwości jest od pięćdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców. Warto jeszcze dodać, że możemy podłączyć słuchawki na złącze typu jack oraz mamy też regulację głośności z tyłu mikrofonu. Oraz AmpliGame A osiem możemy też regulować, ustawiać sobie podświetlenie R G B. Wszystko znajduje się również w instrukcji, którą zachęcam dobrze przeczytać. FIFINE AmpliGame A osiem jest już podłączony, jego konfiguracja jest prosta oraz intuicyjna. Wystarczy wpiąć kabel U S B do gniazda U S B lub U S B C, zależy jakie mamy wolne gniazdo i tyle. Jest to system plug and play jak każdy inny, co zasługuje też na plus. Cały ten film jest nagrywany za pomocą właśnie FIFINE AmpliGame A osiem. Dodatkowo będę też streamował za pomocą tego mikrofonu, dzięki czemu przetestujemy go tak w takim typowym, dłuższym użytkowaniu. Stream ten odbędzie się siódmego lutego z gry Tormented Souls, prawdopodobnie około godziny dwunastej. Dam oczywiście znać wcześniej. Nie zapominajmy także o filtrze pop-up. Teraz możecie usłyszeć z filtrem, a teraz bez filtru pop-up, więc jak widzicie, warto ten filtr zakładać. Teraz wykonamy próbkę dźwięku w porównaniu do mikrofonu, którego używam na co dzień. Oto próbka mojego głosu za pomocą mikrofonu FIFINE A osiem AmpliGame. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Chrząszcz brzmi w Trzcinie w Szczebrzeszynie. A oto próbka mojego głosu z mikrofonu, którego używam na co dzień. Genesis Radium czterysta, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Chrząszcz brzmi w Trzcinie w Szczebrzeszynie. Tak jak wspomniałem wcześniej już w tym materiale, do FIFINE AmpliGame A osiem możemy podłączyć dodatkowo słuchawki. Złącze znajduje się od spodu, zaraz obok złącza U S B C, dzięki czemu możemy też sterować głośnością słuchawek za pomocą pokrętła znajdującego się z tyłu mikrofonu. Jest to bardzo przydatne i pomyślane rozwiązanie, dzięki czemu ułatwia nam to obsługę zarówno A osiem, jak i słuchawek, które podłączymy pod AmpliGame A osiem.
I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeszcze raz dziękuję firmie FIFINE za mikrofon AmpliGame A osiem. Mikrofon zostaje u mnie. Jestem pod dużym wrażeniem możliwości tego mikrofonu, jak i jego wykonania. AmpliGame A osiem jest bardzo stabilny, nie przewraca się, jego obsługa jest bardzo intuicyjna, ma bardzo dużo możliwości, jakość nagrania też jest na wysokim poziomie, no i przy tym ma bardzo atrakcyjną cenę. Koniecznie sprawdźcie stronę internetową FIFINE, link macie w opisie tego filmu oraz ponownie pojawi się w prawym górnym rogu. Tak jak też jeszcze wcześniej wspomniałem, cały ten film został nagrany z pomocą tego mikrofonu, no i też zrobimy stream, w którym będziemy używać ten mikrofon przez cały czas trwania streama. W sobotę siódmego lutego o godzinie dwunastej, tak jak wspomniałem, będzie to prawdopodobnie Tormented Souls. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do następnego razu, cześć!